Niemiecka etymologia Einsteina to jeden kamień. Niczym kamień. Niczym kamieniarz czy wolnomularz. Etymologia imienia Albert pochodzi od germańskiego imienia Adalbert, które składało się z elementów Adal, czyli szlachetny, i Beracht, czyli jasny lub oświecony. Nazwa była powszechna wśród średniowiecznej niemieckiej rodziny królewskiej. Czy ta twarz naprawdę wygląda tak, jakby mogła coś wykombinować lub powiedzieć jakąś prawdę? Czy zaufałbyś i uwierzył jemu? I raczej zaufałbyś wodzie. Ona jest zawsze płaska i nigdy nikogo nie okłamała. A co nam wciskają? 73% ciemnej energii, 23% ciemnej materii, 3,6% gazu międzygalaktycznego, 0,4 gwiazdy i tym podobne. Więc aby teoria grawitacji działała, muszą oszukiwać, aby ich absurdalne równania się zgadzały. Jak oszukują? Poprzez dodanie 96% wartości do ich równania z całkowicie fałszywymi liczbami w postaci wymyślonej ciemnej energii i ciemnej materii. Tak, wiem. Oto obraz ich ciemnej energii. Nie ma nic złego w tym obrazie. Nazywają ją ciemną, ponieważ jest czarna i niewidzialna i nie może być wykryta przez żadne eksperymenty. Tak, ten solidny dowód naukowy stanowi 73% ich wartości dla równań grawitacyjnych do pracy. Więc oto obraz ich ciemnej materii. Nie, nie ma nic złego w tym obrazie. Nazywają ją ciemną, ponieważ jest czarna i niewidzialna i nie może być wykryta przez żadne eksperymenty. Tak, ten solidny dowód naukowy stanowi 23% ich wartości dla równań grawitacyjnych do pracy. Pamiętajmy, czym jest prawdziwa nauka. To eksperyment, który jest obserwowalny i powtarzalny. Tylko elektromagnetyzm jest obserwowalny i powtarzalny. I jest też skalowalny, co nie dotyczy niczego innego. Grawitacja z jej silnymi i słabymi siłami jądrowymi nie jest prawdziwą nauką, to teoretyczne bzdury. Przykro mi, ludziska, zostaliście całkowicie oszukani na wszystkim. Doili was z waszych pieniędzy i śmiali się z was przez całą drogę idąc do banku. Więc jeśli chcesz wierzyć w coś, gdzie 96 liczb jest wymyślonych, niewykrywalnych przez żadne eksperymenty i fałszywych, o, nie mogę ci